Cześć, tu Sylwester, witam Was w nowym odcinku recenzji. W dzisiejszym odcinku trochę inny klimat niż zwykle. Porozmawiamy sobie o boksie Doskonały świat łódzkiego, zimnofalowego, postpunkowego zespołu Wieże Fabryk. A jak już mamy box, czyli format dość rzadki na polskiej punkowej i okołopunkowej scenie, Hasiok Records, ono lubi takie rzeczy i to też jak kupowaliście sobie tributy Guerniki czy Homo Militii, no to też pewnie zauważyliście, że to wydanie jest trochę niezwykłe i tak samo Wieże Fabryk ukazały się w, w limitowanym, preorderowym, boksowym formacie. Zobaczymy, co tam w środku jest. No oczywiście oprócz samej płyty.
Przyzwyczajaj się! Nie ma prawdy! Przyzwyczajaj się! Los! Zguba!
Co my tu mamy? O, jest! Winyl siekiery, Nowa Aleksandria. Dobra, teraz na poważnie. Co mamy w środku? Jest płyta w digipaku, Doskonały świat. Fajny papier. Ja lubię takie rzeczy i też jeżeli mieliście, jeżeli macie w kolekcji wcześniejsze płyty Wież Fabryk, no to też możecie zauważyć, że papier oni lubią sobie wybrać taki, żeby był przyjemny w dotyku. No ale to nie wszystko. Mamy oczywiście płytę, która jest tutaj clue. Ale mamy też singiel, w którym powtarza się numer Los Zguba, ale jest też kawałek z Dala, którego nie znajdziemy na tej płycie standardowej. Zastanawiający jest to zabieg. Można by spokojnie to dorzucić jako bonus, ale jeżeli chcemy dodać coś ekstra, no to, no to mamy. No to dobra, mamy już dwie płyty. Mm, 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 mm. Co tu dalej jest? Koncertowy plakat Wież Fabryk. Też spoko pamiątka z koncertu w Berlinie. No to taki, wiecie, jak chcecie mieć coś na ścianie takiego zagranicznego, pokazującego, że jesteście bywalcami świata i Europy, już coś mamy. Patrzmy dalej. Drugi plakat, też mniejszy formatowo. No. Opieczętowany, ponumerowany z tyłu. Jak widać bardziej pod światło, ale jakaś numeracja tutaj jest. Jaki mam numer? zero zero siedem. Spoko. No mniejszy format, ale też można sobie w ramę wsadzić. Bardzo fajny papier, nie będzie odbijał światła. No i też wzór i kolorystyka nawiązująca do okładki, no tylko w takiej bardziej mrocznej odsłonie, bo tu jednak mamy ten jaśniutki róż.
Zresztą to jest motyw tutaj z singla, nie? Czyli nie z tej płyty oficjalnej, tylko już z singla, który, który jest dołączony do boksa. Dobra, to mamy już trochę tego jest. No i to, co jest jakby istotne, jeżeli dajemy plakaty, no to ważne, żeby one nie były złożone w kwadracik, nie? Bo można dać, wiecie, wielkoformatowy plakat, poskładać go w kwadracik i później już sobie tego na ścianie nie powiesimy w ramce, bo będzie to niestety wyglądać mało fajnie. No a taki błąd zrobił choćby sławny hip-hopowiec Malik Montana. Zresztą zaraz o tym powiem, bo to też jakby temat związany typowo z boksami. Tutaj widzicie, żadnego zagięcia nie mamy, dlatego też mniejszy format po to, żeby pozostał jakby nieskazitelnie prosty. Dobra, odłóżmy sobie to na bok. Na winyl siekiery spadło, spoko. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, nie? Co mamy dalej? Dwa piny Wież Fabryk można sobie symetrycznie przyczepić do koszulki albo w skórze mieć na dwóch klapach. Niezależnie z której strony stoimy, zawsze widać, że jesteśmy fanboyami Wież Fabryk. Mamy też wlepeczki. Hasiok Records, wydawca tego materiału. No i Wieże Fabryk w takim czarno-białym już kolorze, bardzo minimalistycznym. Tak jak trochę wygląda to wszystko jak odbite z sita. No spójrzmy jeszcze na plakat, czy on jest taki sitodrukowy. Ekspertem w tym temacie nie jestem, ale wygląda trochę inaczej niż taki standardowy druk cyfrowy. Ładna rzecz, może sobie przyczepię do tej swojej lodówki, która tutaj stoi koło mnie. Lodówki w sensie szafy, nie mam lodówki tutaj w pokoju. Jest też mini smycz do kluczy z bardzo ważnym przekazem. Support your local record label. No też o tym pamiętajmy. Wspierajmy drobnych przedsiębiorców na scenie hardcore punk. No i najważniejsze, bo też w boksie mamy koszulkę Wież Fabryk. I zaraz tutaj zrobimy magiczny trik rodem z TikToka. Proszę Państwa, czary. Mam na sobie już koszulkę Wież Fabryk z motywem z okładki w kolorze idealnym na lato. Choć jest to kolor, który rzadko noszę publicznie. No ale może się to zmieni. No czyli widzicie, dość bogato to wszystko wygląda. Dostajemy plakat, bonusowy plakat, dwie przypinki, naklejeczki. Wszystko się zgadza. No i też mamy oczywiście ładnie wydaną płytę i bonusowy singiel.
Dla zbieraczy spoko i to pewnie też dla zbieraczy ten box był gdzieś przygotowany, bo to był taki zestaw preorderowy. Dziś już pewnie nie do dostania, ale też ciekawie, że Hasiok takie swoje innowacyjne pomysły gdzieś wprowadza. Zresztą rozmowę z Przemkiem z Hasiok Records znajdziecie u mnie na kanale, ale znajdziecie też e, świeższą rozmowę na kanale na razie bez nazwy, gdzie opowiada właśnie o tym swoim podejściu do wydawania płyt i o tym, że zawsze chciałby dodawać coś ekstra do tych wydawnictw, które robi. No i jak widać, udaje mu się to. Ale wróćmy na moment do tego nieszczęsnego Malika Montany, bo też e, cena tego boksu, jeżeli, jeżeli dobrze pamiętam, wahała się gdzieś w okolicach tego wieżofabrykowego boksu, wahała się gdzieś w okolicach stu złotych, stu złotych z kawałkiem, a za koszulkę i te wszystkie gadżety, które tutaj dostajemy, to myślę, że cena jest jak najbardziej spoko i atrakcyjna. Ale Malik Montana zrobił taką ciekawostkę, że swój boks wycenił na pięćset złotych i dorzucił tam trochę takiego śmiesznego, śmiesznego szajsu rodem z portali dalekowschodnich zakupowych. Czyli dostawało się świeczkę, dostawało się też plakat, który był złożony na wiele, wiele części. Była też płyta kompaktowa, ale mam wrażenie, że ta marża była tak przynajmniej ze czterysta procent na tym wszystkim. Nie? Tutaj mamy bardziej uczciwe podejście, ale to też pewnie przez to, że fani muzyki alternatywnej, no to to są ludzie, którzy są światli, dojrzali i niejedno w życiu widzieli, a dzieciaki zasłuchane w hip-hopie można naciągnąć na płaszcz przeciwdeszczowy, świeczkę i złożony w kosteczkę plakat. No trochę to jest słabe, trochę to jest przykre. Też z tego, z tego już trochę śmieszkowałem w przeszłości. Choć chyba nie zrobiłem żadnego mema na, na fanpage Sylwester Poleca na Facebooku, co mi się czasami zdarza. Mogłem, no już chyba trochę przegapiłem, bo ten temat już lekko jest zleżały. Ale też ciekawi mnie, jeżeli, jeżeli chodzi o to podejście właśnie do boksów, do takich kolekcjonerskich wydawnictw, czy coś więcej na tej naszej scenie będzie się pojawiać. Z takich ciekawostek wspomnimy choćby The Stabs, no niektórzy w swoim pożegnalny boks zrobili w kształcie trumienki. No. Aż żal było się reaktywować, nie? Bo teraz już podobno te nowe, z nowymi płytami do tej trumny już się to wszystko nie pomieści, ale zobaczymy. Może teraz będzie sarkofag albo coś równie zaskakującego, jeżeli chodzi o jakąś kolejną rozpad czy kolejną potencjalną reaktywację. A cóż to jest za zespół te Wieże Fabryk? Ci, którzy interesują się zimną falą czy postpunkiem, na pewno tą ekipę znają, bo łódzki zespół działa już na scenie od ponad dwudziestu lat, choć nie jest też bardzo płodny, jeżeli chodzi o wydawanie płyt. Jeżeli dobrze kojarzę, to Doskonały świat jest trzecią studyjną płytą w dyskografii, ale pojawiła się też Taka koncertówka, czy takie b-sides, nie wiem jak dokładnie jak to nazwać, ale też pisałem o tej płycie na blogu Sylwester Poleca. Na dwudziestolecie też się pojawiła okazjonalna płytka, ale jeśli chodzi o pełnowymiarowe studyjne materiały, to Doskonały świat jest trzeci. Nie jest to muzyka, której słucham na co dzień i tak naprawdę najczęściej z tego gatunku wracam do tego albumu, który wspominałem gdzieś na początku. Ale takie zimnofalowe granie swoich koneserów ma, czego dowodem jest choćby płyta Jeszcze Młodsza Generacja, która zebrała młode zespoły, które grają właśnie w tym gatunku i jest ich więcej niż na palcach jednej ręki można policzyć. Więc są ludzie, którzy taką muzykę grają, są ludzie, którzy takiej muzyki słuchają i dla takich ludzi właśnie gra przede wszystkim zespół Wieże Fabryk. A gra w taki sposób, że tak naprawdę ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Wszystko jest zrobione w punkt.
Kroki gasną witryny, tylko światło, kroki gasną witryny, tylko światło, kroki.
Czuć te dwadzieścia lat stażu. I mimo tego, że skład jest bardzo minimalistyczny, bo mamy tutaj gitarę, bas, wokal, bębny, nie ma tu żadnych ozdobników dodatkowych, nie ma klawiszy, które choćby pojawiały się w siekierze i dawały jej takiego dodatkowego kolorytu. Jest tu bardzo minimalistycznie, bardzo minimalistyczne są też te teksty, które zazwyczaj składają się z paru słów. No zresztą mogę wam to zaprezentować we wkładce do płyty, bo na jednej stronie zmieściło się osiem tekstów zespołu. Widzimy pojedyncze słowa, bardzo krótkie równoważniki zdań, które gdzieś tam się pojawiają. I to jest jakby esencja tego, co ma do przekazania zespół Wieże Fabryk. A co ma do przekazania? Nie jest to optymistyczny przekaz, nie jest to płyta na lato, którą chcemy sobie posłuchać w samochodzie jadąc na urlop. Jest to raczej depresyjny, taki ciężki klimat. Ale jeśli poczucie beznadziei to twój chleb powszedni, no to ta płyta będzie dla ciebie czymś, z czym możesz się emocjonalnie związać. Swoją drogą, jak słuchałem tej płyty pierwszy raz, to zastanawiały mnie trochę te teksty, czy to dobór tych słów działa na odbiorcę w jakiś szczególny sposób, czy ta minimalistyczna poetyka ma taką moc, czy przez to, że tych słów jest po prostu tak mało, po, po, czy przez to, że tych słów jest po prostu tak mało, pozwalają one odpowiednio wybrzmieć i zyskują dodatkowej mocy, której tak naprawdę mogłyby nie mieć, gdyby było więcej tego tekstu dopisanego.
Są tacy muzycy, którzy szczerze mnie drażnią swoimi tekstami i jednym z tych artystów, z tych artystek jest Sanah. I zastanawiałem się nad tym, czy gdyby kawałek Ale Jazz został podany w takiej poetyce zimnofalowej, postpunkowej, to ten tekst, który sprawia, że naprawdę poczucie cringe'u i zażenowania we mnie mocno wzbiera. Czy ten tekst nagle nie zyskałby takiej, wiecie, super mocy i kurczę, ludzie by mówili strasznie głębokie, nie? Bo mamy to kawka na wynos, kawka na wynos, towarzyszy mi, niesłodzona, niesłodzona. I dodajmy do tego ten minimalistyczny podkład muzyczny, trochę desperacji w głosie, no i kurczę, nagle zrobi nam się z tego totalne emo, nie? Więc takie miałem trochę wątpliwości co do tego gatunku i tego minimalizmu tekstowego. Czy to właśnie, że jest tego tak mało, nie sprawia, że nabiera to dodatkowej mocy, której mogłoby nie być. Muzycznie mówiłem, że jest to minimalizm, a jeżeli porównamy sobie płytę Dym zespołu Wieże Fabryk do płyty Doskonały Świat, no to na Doskonałym Świecie dzieje się trochę więcej. A mi najbardziej podobają się te momenty, kiedy jednak zespół postanawia zagrać trochę żwawiej, troszkę szybciej, troszkę bardziej energicznie. Tak jak na przykład w refrenie do kawałka Jeszcze będzie czas.
Zostawiam światło! Zostawiam brak! Rzeczy nie mają! Ludzie nie żyją! Zostawiam światło! Zostawiam brak! Rzeczy nie mają! Ludzie nie żyją!
Jeśli jeszcze nie słyszeliście Doskonałego Świata, a kręcą was takie zimnofalowe klimaty, warto sprawdzić, bo tak jak mówiłem wcześniej, to co robią, robią bardzo dobrze. Innowacji na tej płycie nie znajdziecie, ale klimat lat osiemdziesiątych i złotych czasów zimnej fali jest oddany bardzo wiernie. A przy okazji nie brzmi to, jakby to było nagrane w piwnicy. Ładnie wybrzmiewają te instrumenty, dobrze wypełniają przestrzeń swoim minimalistycznym soundem. Na końcu opowiastki o płycie powinna się pojawić jakaś błyskotliwa puenta. Nie będę się silił na jakieś poetyckie sformułowania, więc powiem tylko tyle, że Wieże Fabryk to muzyka do tańca, ale do tańca nad grobem. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i jeżeli macie do polecenia jakieś nowe, zimnofalowe, postpunkowe kapele i nie jest to Molchat Doma, tylko, tylko coś innego, no to też wrzucajcie w komentarze. Chętnie sobie sprawdzę, co na tej scenie się dzieje, bo jak wspominałem, nie siedzę w niej jakoś głęboko. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!